Cześć, witajcie, tutaj Julia C. Witam Was w kolejnym odcinku Wszystko o koniach. Pewnie się zastanawiacie, dlaczego tutaj jest tak dużo koni na tle, a to dlatego, że dzisiaj opowiemy sobie o maściach konia, tak. I dlatego tutaj stoją te wszystkie moje konie, bo postanowiłam ustawić tutaj wszystkie maści koni, tak. Wszystkie takie podstawowe, tak, że tak powiem. Czyli mamy tak, myszaty, srokaty, siwy, kasztanowaty, kary, tarantowaty, izabelowaty i tutaj jeszcze jest gniady. Wy możecie pisać w komentarzach swoją ulubioną maść konia. Moją ulubioną maścią jest koń kary, tak, gdyby ktoś chce wiedzieć. Ale dzisiaj opowiemy sobie o wszystkich maściach konia, tak. Jeżeli ktoś nie wie nic o maściach, to może się czegoś dowiedzieć, także zaczynamy. Okej, maść gniada. Ja będę ustawiać tutaj maść, o której będziemy mówić. Resztę sobie odsuniemy. O. Jak widzicie, maści gniadej jest właśnie moja klacz Quarter Horse z zestawu z Cowboycon 2015, to jest Salsa. Ona jest właśnie gniada. Tutaj wam ustawię jakoś. O, tutaj ją widzicie. No tak, o. I teraz <clears throat> maść gniada. Maść gniada to nie to samo co kasztanowata. U koni maści gniadej grzywa i ogon są zawsze czarne. Konie gniade, które mają rozjaśnione końcówki włosów grzywy i ogona, również uważa się za gniadę. Maść gniada posiada różne odcienie. Jasnogniada, grzywa i ogon są czarne, a tułów konia jest jasno-brązowy. Ciemnogniada, grzywa i ogon są czarne, tułów jest ciemnobrązowy. Skarogniada, grzywa i ogon są czarne, tułów jest bardzo mocno brązowy, niemal czarny. Więc tak. Teraz maść izabelowata i bułana. A, właśnie, bułana. Jeżeli chcecie wiedzieć, to jest maść izabelowata. Maści izabelowatej jest klacz Haflinger Różyczka. Moja. Tak. Ale jeszcze maść bułana. Poczekajcie chwilę.
Dobra, mam. Maść bułana to jest moja klacz Mustang 2016 Euforia. Ona jest bułana. Więc teraz właśnie maść izabelowata i bułana. Dzięki genowi rozjaśniającemu umaszczenie od koni kasztanowatych można pozyskać konia maści izabelowatej. Sierść koni izabelowatych występuje w barwach od kremowej do jasnobrązowej, a włosy grzywy i ogona są jasne, prawie białe. Wyhodowanie koni izabelowatych jest bardzo trudne, ale jeśli się to uda, zwierzęta czasem mają kremową sierść i niebieskie oczy. To umaszczenie nazywa się cremello. Z maścią izabelowatą wiąże się legenda. Nazwa tej maści pochodzi prawdopodobnie od margrabiny Izabeli, która złożyła osobliwą przysięgę, gdy jej mąż szedł na wojnę. Ślubowała, że nie będzie zmieniać koszuli, dopóki jej mąż nie wróci z wojny. Mąż wrócił po 7 latach, podczas których koszula Izabeli przybrała kolor żółto-beżowy, taki jak maść koni izabelowatych. Maść bułaną cechuje czarny kolor włosów, grzywy i ogona oraz czarna pręga przebiegająca wzdłuż tułowia zwierzęcia. Natomiast sierść występuje w kolorach od beżu do szarości. To wszystko. Teraz przechodzimy do maści karej. I maści karej jest mój ogier Mustang Diablo. O. Tak. Maść kara. Konie kare rodzą się czarne i takie pozostają przez całe życie. Przy czym czarne mają zarówno włosy, sierści, jak i ogony oraz grzywy. Konie kare mogą różnić się odcieniem. Sierść niektórych z nich ma odcień metaliczny i silny połysk, inna zaś ma odcień grafitowy bez połysku. Konie o maści czarnej nazywamy karymi, nawet jeśli tylko w zimie czerń ma głęboki odcień, a w lecie lekko brązowieje lub jest odwrotnie. Teraz maść kasztanowata. I maści kasztanowatej mamy klacz hanowerską. To jest kasztanka z zestawu turniejowego 2016. Tak. I ona jest właśnie maści kasztanowatej.
I maść kasztanowata. Maść kasztanowata jest nieco podobna do gniadej. Konie tej maści mają grzywę i ogon w tym samym kolorze co sierść lub nieco jaśniejszą. Konie kasztanowate to konie brązowe. Istnieją różne odcienie maści kasztanowatej. Jasno-kasztanowata, grzywa, ogon, tułów są jasnobrązowe. Ciemnokasztanowata, grzywa, ogon, tułów są ciemnobrązowe. Brudno-kasztanowata, grzywa, ogon, tułów są w ciemniejszym odcieniu niż ciemnobrązowe. Złoto-kasztanowata, grzywa, ogon, tułów są jasnobrązowe. W promieniach słonecznych wyglądają jak ciemnozłote. Do maści kasztanowatej zalicza się konie z przedziału od maści rudobrązowej do brunatno-brązowej z grzywą i ogonem tego samego koloru lub nieco jaśniejszą. Okej, teraz maść myszata. Maści myszatej jest moja klacz Mustang z kolekty. To jest Omega. Tak. Ona niestety chyba nie będzie stać, więc będzie stała tutaj. O, tutaj przyniosę na nią kamerę, żebyście ją dobrze widzieli. Bo ona słabo stoi, także musi tam stać, ale... <clears throat> Maść myszata. Maść myszata powstaje w wyniku rozjaśnienia czarnego pigmentu w sierści konia, który genetycznie jest kary. Odpowiada to za gen dilution, którego działanie nie obejmuje jednak grzywy, ogona ani pręgi grzbietowej. W efekcie zabarwienie sierści przechodzi od popielatego do ziemistego, a ogon i grzywa pozostają ciemniejsze. Często również na kończynach pojawia się pręgowanie. Tak. Czyli była maść myszata, teraz maść siwa. Maści siwej jest moja klacz lipicańska z 2013 roku, to jest biała. Tak, wiem, że trochę takie dziwne imię, ale takie już ma. <clears throat> Jeżeli macie jakieś lepsze imię dla niej niż biała, to możecie pisać w komentarzach. Maść siwa. Proces siwienia u koni postępuje z wiekiem, podobnie jak u ludzi, a tempo tego procesu jest indywidualne dla każdego zwierzęcia. By stać się śnieżno-białym, jeden koń potrzebuje więcej czasu, inny mniej. Nie należy więc każdego siwka uważać za staruszka. Siwe konie są równie długowieczne jak inne. Rodzą się jako kare, gniade, kasztanowate, nawet srokate, lecz w miarę upływu czasu przybywa im białych włosów. Maść siwa charakteryzuje się przedziałem koloru sierści od śnieżno-białego do szarego oraz takim samym kolorem włosów, ogona i grzywy. Można też spotkać konie, które na swojej sierści, oprócz siwych lub białych włosów, mają ciemniejsze lub jaśniejsze plamki tej samej barwy. Taką maść określa się jako siwą jabłkowitą. Na siwej maści mogą też występować plamki Brunatnych włosów, wtedy o koniu mówimy się siwy w resztce. I to jest właśnie maść siwa. Teraz maść srokata i tarantowata. Właśnie mamy maść srokatą. Jest to Ogier Pinto 2015 Carino. A maści tarantowatej mamy klacz Knabstrup kropkę. Tak. Maść srokata i tarantowata. Maścią srokatą charakteryzują się konie łaciate, a tarantowatą nakrapiane. Łaciate i nakrapiane konie są szczególnie poszukiwane przez jeźdźców w stylu westernowym. Hodowla tych koni nie jest łatwa. Wielu amatorów srokaczy chcących od swojej klaczy jednolitej maści uzyskać srokatego źrebaka, poszukuje srokatego ogiera. Tu spotyka ich rozczarowanie. Jeśli chce się wyhodować srokatego konia, powinno się kupić klacz rasy, w której występuje ten rodzaj umaszczenia, np. Paint Horses. Srokate konie wykorzystywane do jazdy w stylu westernowym. Amatorzy koni tarantowatych powinni szukać materiału hodowlanego wśród koni Appaloosa i Knabstrup. Konie Pinto to amerykańskie odpowiedniki srokaczy. Nie jest to rasa, lecz określenie koni o charakterystycznym umaszczeniu. Ze względu na to, że maść srokata może być rezultatem działania aż czterech różnych genów, obszary bieli mogą przybierać rozmaite kształty i występować na zróżnicowanych fragmentach ciała. Wszystkie z tych genów są dominujące, więc już ich pojedyncza kopia wywołuje efekt maści srokatej. W zależności od sposobu dziedziczenia warunkującego określony wzór maści srokatej wyróżniamy. Myślę, że nie będę wam czytać, o co tutaj chodzi, ale powiem, jakie są właśnie wzory. Tobiano, Overo, Tovero, Sabino i Splash White. Więc to by było, myślę, wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Trochę inaczej go zrobiłam, ponieważ jak widzieliście, pokazałam wam właśnie wszystkie maści. I jak mówiłam o jakiejś maści konia, to pokazywałam wam konia. Także mam nadzieję, że wam się podobało. Piszcie w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć w następnym odcinku, jaki temat poruszyć. Ja myślę, dam wam takie dwa tematy. Albo chody konia w następnym odcinku, albo Albo, no, właściwie sami możecie zobaczyć w opisie. Poza tym możecie pisać w komentarzach, co właśnie chcielibyście zobaczyć w następnym odcinku. Także jeszcze raz przypominam, gdyby ktoś zapomniał, wszystkie maści to myszata, bułana, dobra, jeszcze raz, myszata, bułana, srokata, siwa, kasztanowata, kara, tarantowata, izabelowata i gniada. Także możecie pisać w komentarzach właśnie też, jaka jest wasza ulubiona maść i co chcielibyście zobaczyć w następnym odcinku. Tak. Jeżeli chodzi o to, kiedy będzie następny odcinek serialu, to powinien się on pojawić jutro, ale nie obiecuję tego na 100%, ponieważ jutro, dobra, może wam powiem, jutro wyjeżdżam do babci, także jeszcze nie wiadomo do końca, czy będzie jutro odcinek serialu, ale postaram się go jutro wrzucić. Także to było wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnych filmach i gdyby się jutro nie pojawił odcinek serialu, to bardzo przepraszam. Ale myślę, że się pojawi, także do zobaczenia.